O, są jakieś ciekawe rzeczy w końcu.
Gdzie?
No jak gdzie? No tam, z przodu, nie? To takie kamienne. Częstym pytaniem, gdy zaczynacie keto, a szczególnie w parach jest: dlaczego ja się tak staram, jestem rok w keto i mam pół milimola we krwi, a moja dziewczyna weszła 2 tygodnie temu i ma 3,5 milimola? Albo dlaczego on ma GKI poniżej jedynki, a ja jakieś beznadziejne 5? Czy rzeczywiście powinieneś przejmować się tym, że twoje wyniki teoretycznie są słabsze i powiedzieć sobie, że ketoza jednak nie dla mnie? Nic bardziej mylnego. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zapraszam na bardzo kontrowersyjny film, ale też przy okazji klarujący tę chorą sytuację. Wychwyt ciał ketonowych. Przyjrzyjmy się organizmom tych dwóch osób. Jedną z nich jest początkujący ketogenik, pół roku w ketozie, coś tam dopiero zeżarł przed chwilą, czyli teoretycznie ketony we krwi powinny mu spaść, a z drugiej strony facet 5 lat na keto, bez żadnych wyskoków czy przerw, też coś tam zeżarł przed chwilą, no dajmy na to, że to ja jestem, no dobra, niech to ja będę. Czyli w teorii, no ten to powinien mieć poziom. Obaj kłują się w palec, coś tam zabolało, sprawdzają poziom ketonów we krwi i co? I wielkie rozczarowanie, bo ten młody ma 1,5 milimola, a ten stary ketogenik ma 0,3 milimola, czyli teoretycznie nawet w ketozie nie jest. Czy na pewno? Zajrzyjmy w głąb ich organizmów. Jak widzicie, ketogeneza, czyli powstawanie ciał ketonowych, zachodzi u jednego i u drugiego. U tego starego, co ciekawe, powstaje nawet trochę więcej tych ketonów, więc co do cholery z tym robi, no? Oszukać coś musiał. No nie zupełnie, bo im dłużej w keto, tym umiejętności twojej wątroby rosną i w ogóle ma lepszy ekwipunek, wyższy poziom i tak dalej, no lepsza jest, lepsze skille. Dlaczego jednak stary wypadł z keto, a młody nadal jest? I tutaj zaczyna się wielkie zdziwienie, bo ten stary nie wypadł, nie, nie. Schodząc do krwiobiegu młodego i starego widzimy, że ketonów stary ma nawet więcej, ale patrzcie, coś tam takiego małego pływa i zbiera te ketony, a to se tam włoży do mięśni i przerobi na energię, albo idą prosto do mózgu te ketony jako preferowane źródło energii, a u młodego też niby są jakieś tam zbiory i rzeczywiście coś tam korzysta z tej energii, no ale reszta tych ketonów to jakoś tak bez celu pływa i nie wie, co zrobić w sumie, no. Dobra, i dlaczego tak się dzieje? No na chłopski rozum oczywiście muszę ci wytłumaczyć. Gdyby porównać to do sytuacji, nie wiem, no, chłopa takiego przewalającego gnój i gnój będzie właśnie wtedy tymi ketonami, a łopata takim transporterem, co zbiera te ketony i wrzuca je do mózgu i mięśni, no to widzisz, no, temu chłopu trafił się naprawdę wymagający koń i ten gnój, czyli te nasze ketony się tam gromadzi i w ogóle już nie wiadomo, co z tym zrobić, ten koń taki złośliwy tam produkuje się cały czas, no i no co ten chłop ma począć, no? Jak to co, no? Bierze dwie łopaty i przewala dalej. I właśnie takich łopat, czyli transporterów kwasów monokarboksylowych, długoletni ketogenik ma sporo, sporo więcej. Stąd poziom ciał ketonowych w jego krwiobiegu jest dużo niższy, no. Jaki więc wniosek? Ano chyba już teraz jest jasne, że transportery kwasów monokarboksylowych to sprawa indywidualna każdego człowieka i jeśli poziom ciał ketonowych we krwi powinien być dla ciebie na początku przygody jakimś wyznacznikiem mówiącym o tym, czy jesteś w stanie ketozy, no tak z biegiem lat, no będzie ich coraz, coraz mniej, no aż dojdziesz do smutnego poziomu keto kocura. Bo nie sztuką jest mieć właśnie dużo gnoju <laughs> nagromadzonego, tylko żeby ten gnój spełniał jakąś funkcję. I właśnie chodzi o to, żeby te twoje ketony były w mózgu, w mięśniach, a nie po prostu zapływały po żyłach. GKI.
BMI w świecie keto? Sami widzicie, że nie warto latać z glukometrem, ciągle mierzyć poziom ciał ketonowych, wrzucać w relacje swoje niesamowite wyniki tam po 4,5, po 5 milimoli i ciągle tracić pieniądze na paski. No owszem, glukometry to są świetne narzędzia diagnostyczne, których powinniśmy używać raz na jakiś czas, na kilka dni, ale też nie popadajmy no w skrajności, nie módlmy się do nich, nie wiem, no codziennie jak do jakichś wyroczni, nie wiem, tam wielbimy jakieś, składamy ofiary, <laughs> gdy mamy więcej milimoli niż kolega. Bo co, gdy okazuje się, że pomimo tego, że twój kolega ma teoretycznie GKI na poziomie 85, czyli już ten terapeutyczny, a ty masz, nie wiem, 6,3 i tak naprawdę to ty jesteś w głębszej ketozie i lepiej korzystasz z wychwytu ketonów? No, z takim oto pytaniem do rozważenia chciałbym cię teraz zostawić. Pamiętaj, że poziom ketonów czy współczynnik GKI nie powinien być żadną wyrocznią mówiącą o tym, jak dobrze robisz swoje keto, a jednak powinno to być samopoczucie i to, jak zdrowy jesteś. Dzięki wielkie, że byłeś ze mną w tym filmie, niezależnie na jakiej diecie jesteś, czy jesz mięso, czy żresz ziemniaki. Życzę ci miłego dnia, uważaj na swoją wewnętrzną świnię i do zobaczenia w następnym odcinku. Tak? Ale pani przewodniczko, no proszę powiedzieć, co to jest?
Rafał.
No gdzie, ale gdzie jesteśmy, no? To nic mi pani nie powie? To te usługi takie jakieś, nie wiem, no. <laughs> Zamówiłem przewodnika, nic mi nie powie, gdzie jestem nawet.